Dzień dobry. Jak pan skomentuje dzisiejszy początek obrad, gdzie wniosek, który pan składał w zeszły czwartek, został przesunięty na inny termin odnośnie karty L G B T?
Dzień dobry. Szanowni Państwo, jest mi bardzo przykro, bo złożyłem ten wniosek specjalnie w czwartek, żeby Rada Powiatu, radni powiatu mieli możliwość zapoznać się ze stanowiskiem, które przedstawiłem, i uważam, że jest, dla mnie jest po prostu niezrozumiałe to, że mając do dyspozycji czas, można się było, można było przeanalizować całe stanowisko, zapoznać się z nim, a dzisiaj jest taka dyskusja, że nie mieliśmy, nie mieliśmy czasu, nie mieliśmy możliwości zapoznać się. To jest dla mnie niezrozumiałe i bardzo mi jest przykro, że Rada Powiatu odrzuciła dzisiaj to stanowisko, możliwość w ogóle dyskusji na temat przegłosowania, bo uważam, że to jest bardzo ważny, bardzo ważne stanowisko, które broni dzieci, broni młodzież, bo widzimy, że jest w zasadzie środowiska lewicowe próbują na siłę nam narzucić ideologię L G B T, próbując wkraść się z każdej strony, jak nie przez samorząd. Gdzie na przykład pięć lat temu, gdzie byłaby możliwość, żeby samorząd taką inicjatywę podjął. Teraz już jest. Był jest w Warszawie, a za, za tydzień może być tak, że będzie w Mielcu. Dlatego powinniśmy stanowczo jako radni odrzucić tą, odrzucić tą nachalną ideologię, która wprowadzana jest do polskich szkół, próbowana jest wprowadzać.
A czy uważa pan w związku z tym odrzuceniem z dzisiejszego posiedzenia, że jest to temat jest próbowany zostać zamieciony pod dywan?
Takie można odnieść wrażenie, bo tak jak powtarzam, to nie było dzisiaj. Gdybym ja dzisiaj na przykład przedstawił ten, tą propozycję i liczyłem się z tym, jeśli dzisiaj przedstawię, to będzie to traktowane jako nie jesteśmy przygotowani, nie dzisiaj, może jutro, może pojutrze. Ja to specjalnie wziąłem wcześniej, przygotowałem, zostało przesłane pocztą wszystkim radnym, dlatego nie rozumiem, dlaczego nie dzisiaj. Może jest próbowana całkowicie zmienić struktura tego stanowiska, tak aby w ogóle nie, nie, nie naruszała ich jakby własnego sumienia, bo, bo w zasadzie radni pokazali swoje prawdziwe oblicze, odrzucając to, to stanowisko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.